Cześć, witajcie. Ostatnio oglądając YouTube'a napotkałem taki filmik, jak jeden z internautów opisywał swoją Vectrę, którą ma od 15 lat. To pomyślałem, że i ja opiszę moją Astrę, którą mam od 7 lat. Przejechałem tym samochodem już około 120 tysięcy kilometrów przez te 7 lat. No to co to jest? Tak, mówię, no to jest Astra G z 2000 roku. Silnik jaki tu mamy, mamy dieselka, dwulitrowego dieselka o mocy 82 koni mechanicznych. Moment obrotowy 185 Nm. Samochodem robiłem trasy po 700 km na strzał i to tak całkiem niedawno. No to tak, samochód dzisiaj już tak naprawdę uważany za pośmiewisko, tak naprawdę za coś, z czego należałoby się wstydzić przez wielu ludzi, no bo przecież ten samochód nie jest agresywny, nie jest drogi, a dzisiaj to każdy samochód musi być, wiecie, taki agresywny, taki drogi, musi mieć z 200 koni na litr pojemności, nie może być taki spokojny. Tak jak facet dzisiaj też nie może być kulturalny, spokojny, miły, tylko musi być taki, wiecie, agresywny, taki napakowany i taki do bicia się już od razu, bo z pieniędzmi, bo jak jest, no nie wiem, jakiś tam spokojny gość, no to już jest pizda, nie? Tak samo z samochodami dzisiaj. No ale dobra, to tak, powiedzmy, co ja przez ten czas w tym samochodzie robiłem. Tak z zewnątrz, powiedzmy. No to z zewnątrz to w sumie to się nic nie zmieniło. Co tu zrobiłem? Nadkola przednie na pewno farbą antykorozyjną pomalowałem, bo już się trochę brało. Tutaj była dziurka, profesjonalnie to zaszpachlowałem. Można zobaczyć, jak linia jest pięknie wyprowadzona. Pomalowałem te listewki na czarno, bo już były wyblakłe. Te listewki, no i tylne nadkola też były poprawiane farbą Hammerite. No może to nie wygląda pięknie, ale uwierzcie mi, rdza tego nie bierze. Pomalowałem zaciski na czerwono. Z tyłu co było robione. Z zewnątrz tak za bardzo nic, parę naklejek ponaklejałem. Wymieniony jest cały układ wydechowy razem z tłumikiem środkowym. Z zewnątrz co tutaj można jeszcze opisać? No z takich minusów, raczej ja wiem, czy to minus. Tu jest coś malowane, to poprzedni właściciel robił. Tu na drzwiach były takie odblaski, to już poodpadało.
Jakie tu mamy koła? Mamy tu 15-calowe koła. Już parę kompletów opon zjeździłem. Takie sobie kapselki tu z logiem Opla zamontowałem. Zderzak na wkręcik. No tak, z takich poważniejszych awarii, jakie tutaj przez te 7 lat miałem, to trzeba było naprawić pompę wtryskową, zregenerować turbinę, wyczyścić układ paliwowy, wymienić przewody paliwowe. Jest kompletnie nowe zawieszenie z przodu zamontowane w tym samochodziku. Amortyzatory, sprężyny są z przodu kompletnie nowe, półosie są nowe ze wszystkimi przegubami, łączniki stabilizatorów, końcówki drążków, stworznie wahaczy są też nowe. Zawieszenie jest tutaj w tym samochodzie bardzo pancerne. Z przodu mamy kolumny MacPhersona na żeliwnym, potężnym wahaczu. Z tyłu belkę skrętną. No to tak, zaraz pokażę silnik, może jeszcze najpierw przejdę a propos korozji, bo wielu Was pewnie interesuje, ile w korozji jest w 24-letnim Oplu. No prawie 24 lata ma. No to tak, oprócz tego, że tutaj trochę <laughs> trzeba było drutować, no to na pewno problemem są tutaj końcówki progów, były już łatane, jest tam blaszka na wkręciki. A tak to myślę, że samochód, stan jego blacharski myślę, że jest całkiem spoko. Tutaj końcówki też trochę zeżarło, ale jest to wszystko wyczyszczone do metalu, pomalowane hammerite'em, także nie wygląda to najgorzej. Co by tu jeszcze z zewnątrz pokazać Wam? No z zewnątrz jaka Astra jest, każdy widzi. Z przodu nie mamy żadnych ksenonów, żadnych LEDów, mamy zwykłe H7. Ja tutaj wsadziłem taką o efekcie LEDu, taką niebieską żarówkę firmy 4Car. Legalna jest. Z przodu mogliśmy mieć jeszcze halogeny na dole, no tutaj nie ma. No jeszcze przód tutaj pomalowałem, bo tutaj z racji przebiegu samochód ma na liczniku 340 tysięcy. No i to było dużo odprysków i rdza wychodziła, więc wyczyściłem i takim hammerite'em czarnym po prostu pomalowałem. Co mi się podoba w samochodzie? No jego na pewno sylwetka, taka stricte z lat 90., bardzo aerodynamiczna. Tu współczynnik oporu powietrza SCX 0,29, także bardzo niski. Na dachu relingi dachowe. No to może przejdźmy do środka. No jest to wersja, nawet nie wiem, to zresztą jest poprzerabiane, także jaka tam wersja jest. No mamy tu skórzaną tapicerkę w środku, skórzane boczki, to nawet jest miękkie, to już jest plastik twardy. To może przejdę tu.
Tak pokazać. No tak to wygląda. Ja sobie nawigację dołożyłem z kolorowym wyświetlaczem dotykowym. Bardzo podoba mi się tutaj kierownica. Jej kształt przypomina kierownicę z Porsche z lat 90. i 2000. Po środku panel nawiewów. Klimatyzację mamy tutaj sprawną, podgrzewane lusterka są elektrycznie regulowane. No, tylna szyba wiadomo, że podgrzewana. Samochód ma elektryczne szyby z przodu, automatyczne, czyli że może pokażę, jak to działa. Dobra, może przejdę tutaj też, wam coś pokazać. Oj, słońce świeci tak, to nie wiem, czy będzie coś widać. Automatyczne szyby jak działają, jak ktoś nie wie, to pokażę. No, kluczyk do Asterki tak wygląda. Prosty kluczyk. Automatyczna szyba działa tak, że jak naciśniemy troszeczkę dłużej, to się nam całkiem opuszcza. A jak chcemy przerwać, naciskamy troszeczkę, to tak, o, tak działa <laughs> automatyczna szyba. U góry, kurde, świeci słońce, nie widać. Panel, znaczy nawiewy mamy po środku światła awaryjne. Ja tutaj sobie zamontowałem sobie radio AUX, USB, Bluetooth i na karcie SD. Tak jak mówię, bardzo prosta regulacja, ciepło, zimno, 4 prędkości nawiewów. Regulację, gdzie ma to nam powietrze lecieć, od lewej obieg zamknięty, klimatyzacja, podgrzewanie tylnej szyby i lusterek. Z takich minusów wnętrza to jest zawsze w Astrze ten schowek, łamane uchwyty i on tam nam tak leci głęboko. Tu niby jakieś są na kubki, no takie uchwyty, miejsce na długopis. Podświetlany też jest schowek, bardzo pojemny. Klamki są prawdziwe, metalowe, nie żadne tam plastiki chromowane. Te kratki nawiewów to ja sobie sam pomalowałem. Też jest w środku załączone takie podświetlenie światłowodowe. No teraz jest jasno, to tego nie będzie tak widać. Mówię, nawigację sobie dołożyłem z wyświetlaczem dotykowym. No działa to naprawdę spoko. Od lewej mamy tak. Tak samo kratkę nawiewu u góry na dole. Panel świateł mamy, to tak jak w Volkswagenach podobnie te światła są włączane takim pokrętłem. A żeby włączyć tu to mój orzełek, lampkę na środku, to trzeba to do siebie przesunąć. Regulację kąta naświecenia i regulację jasności tablicy rozdzielczej i przeciwgnielne tylne światła. Obok znajduje się panel do lusterek elektrycznych, szybki elektryczne. Tu mamy duży schowek w kieszonce, można tu też sobie wsadzić butelkę z wodą. Tu do zamykania zamka od środka. Tak jak mówię, wszystkie materiały są bardzo miękkie. Tu mamy już prawdziwą skórę. Tutaj, no tu to jest akurat twarde, chropowate. Deska jest bardzo miękka, jest to miękki materiał. Schowek też. Tu mamy plastik, ale zobaczcie, ja to mocno wszystko naciskam. Tu nic nie trzeszczy, tu nic nie trzeszczy, tu nic, tu nic. Z takich minusów to na pewno to ten mieszek już jest wytarty, tak jak i mieszek no, odręcznego. Tu taka jakby wgłębienie, można sobie jakieś klucze położyć czy coś. Mamy tutaj taki jakby no schoweczek taki i popielniczkę. Fotele już Wam pokażę. Tak. Co do foteli to mamy tutaj regulację góra-dół, tutaj tym do przodu, do tyłu. Oparcie można sobie tym regulować, no i możemy lędźwia regulować. Mamy airbag po boku. Fotele bardzo wygodne, z wysuwanym podparciem lędźwi. Tak to wygląda. No dobra, to co, przejdźmy do tyłu może. Z tyłu dość duża i bardzo wygodna kanapa z podłokietnikiem. No niestety podłokietnik nie ma tutaj uchwytu na kubki. Z tyłu przejście do bagażnika. Można to sobie tak rozłożyć i przewieźć jakieś tutaj wtedy długie przedmioty. A my to złożymy. Kanapa dzielona. Można sobie ją złożyć, zagłówki. Z tyłu w fotelach mamy gazetowniki, bodajże tak to się nazywa. U mnie akurat z tyłu korbki w drzwiach, schowek też na butelkę. Drzwi z tyłu też miękko wykończone. Lampeczki z tyłu. Z przodu to wygląda tak. Mamy jedną lampkę. W zasłońce pasażera jest lustereczko. Tu też była wersja z telefonem, tak jak widzicie. Tutaj powinien być jakaś Nokia bodajże. Tunel środkowy tak się prezentuje. Nie mamy tu podłokietnika, ale też były wersje z podłokietnikami.
No tak, no dobra, no to tak wygląda z tyłu. Ja sobie jeszcze takie zasłonki pomontowałem. Mamy też regulację wysokości pasów. Tutaj mamy na wieszak, możemy sobie tu włożyć z garniturem, albo tutaj sobie powiesić koszulę, albo tu możemy sobie roletę środkową, roletę tylną tak na pionowo zrobić i mieć, położyć siedzenia na płasko i mieć jakby przestrzeń taką tylko ładunkową do tego. No dobra, to co, może przejdziemy do bagażnika. A, jeszcze propos korozji, to też możemy zobaczyć, jak doły drzwi wyglądają. No tu minimalnie coś wychodzi, ale to jeszcze jest naprawdę minimalnie. To wyglądają doły drzwi tak. Z przodu, z tyłu. No z tyłu trochę brudne, ale tu też korozji nigdzie nie ma. Tył Asterki tak się prezentuje. Tak wygląda. No tak klasycznie dość bym powiedział. Tutaj też z tej strony może zobaczymy, jak pod spodem wygląda. Nie wiem, czy coś będzie widać. No nie wygląda źle. Bagażnik. Bagażnik otwieram poprzez naciśnięcie tego dzicka i ciągniemy. No dobra, bagażnik tak. Tutaj też takie zasłonki pomontowałem. Jako że samochodem jeździłem w długie trasy, to chciałem, żeby tutaj zaciemnienie było większe. Roleta niestety nie jest taka automatyczna, tylko tak zwijana. No mam tu trochę pierdolnik. Tutaj schowek na apteczkę, gaśnicę. Tu do świateł dojście. Tu też do świateł dojście. No, bagażnik duży, spory. Dobra, zawińmy. No i właśnie, roleta się tak zaczepia. Nie jest taka, wiecie, automatyczna. Z minusów to na pewno korozja też tylnej klapy. Tutaj purchelki widać. Widać, widać. No ale tak oprócz tego to mówię, tylnej klapy to korozji nie ma. Jest, no tylko te były końcówki progów łatane, tak jak mówiłem. Ale tak to samochód blacharsko trzyma się bardzo dobrze.
Olej w samochodzie staram się wymieniać co 6-7 tysięcy. Filtry tak co drugą wymianę. Z takich mówię, no awarii to tutaj to tylko ta pompa wtryskowa i te turbo trzeba było zregenerować. Tak to od spodu, z przodu wygląda. No silnik ma małe zapocenia, ale umówmy się, no jest to normalne przy tym wieku. Maseczkę otwieramy poprzez pociągnięcie tutaj tej dźwigni. Tutaj taki cycka ciągniemy, czekajcie, ja to muszę zrobić dwoma rękami. Maska jest bardzo ciężka, nie jest na teleskopach, tylko na tym kijeczku. No więc tak wygląda motor. Ta legendarna pompa jest tutaj. Tu są jakieś zapocenia, tak jak widzicie. Mamy EGR, turbosprężarkę. <laughs> Kurwa, co za film tłumaczy. Wymieniany był zbiorniczek płynu, czyszczony cały układ chłodzenia. Z takich problemów to też tutaj układ chłodzenia potrafi się zapchać i trzeba go czyścić co jakiś czas. Był też serwis klimatyzacji robiony. To co, może uruchomię motor i zobaczycie, jak to działa, jak to gada. A gdzie ty masz kluczyk, Patryku? Tu mam. Weźmiemy na luz. Dobra. No dobra, no to tak to działa. No okej, dobra, to teraz będzie test, powiedzmy, drogowy samochodu. No wiem, że trzęsie, ale już ja za bardzo na to wpływu nie mam teraz, że to trzęsie, bo żadnego jakby stabilizatora nie mam. Czekajcie, muszę włączyć to ładowanie. Muszę włączyć, dobra. Się rozepnę.
Dobra, to co, jedziemy? Opowiem, jak samochodem się jeździ. Słuchajcie, no to na wstępie to tak. Z takich minusów, znaczy to dla mnie to nie jest minus, tylko dla osoby, która wsiądzie to powiedzmy pierwszy raz, może być minus, iż stosunkowo ciężko chodzi skrzynię biegów. Mamy tu skrzynię GM F23. No już taką dość, powiedziałbym, legendarną skrzynię. Ona jest znana z tego, że jest pancerna, odporna na uszkodzenia, na trudy życia. No ale niestety chodzą biegi <laughs> dość ciężko w tej skrzyni. Zwłaszcza wsteczny. Można tam powymieniać tutaj ten mechanizm, ale no to tak są opinie, że to za wiele nie daje. Samochód jest bardzo, określiłbym słowem, szczery i prawdziwy. Daje nam tutaj taką informację powrotną, co się dzieje z kołami. Tutaj bardzo ciężko jest tym samochodem przesadzić w zakręcie, bo czuć dokładnie, co się dzieje z samochodem, czuć dokładnie, co się dzieje na przednich kołach, na tylnych. Ale jeżeli już przesadzicie, no to uważajcie, bo samochód jest bardzo trudny do opanowania na mokrym. Nie mamy tutaj żadnych systemów pomagających. Jesteś tutaj tylko ty. Mamy co prawda ABS, ale on jest dość taki, bym powiedział, no prosty, prymitywny. Jest też system EBD, który no, szczytuje prędkości na kołach, jakoś tak to działa i przydziela siły hamowania na te koła, które mają największą przyczepność. To w praktyce to tak średnio działa, bym powiedział. Czekajcie, dobra, średnio to tak działa. Z plusów mamy tutaj silnik, mówiłem, 2.0 DI, 82 konie, jest to jednostka amerykańska GM, była montowana tak jak i skrzynia w Chevroletach, Pontiacach, Oldsmobilach. Spalanie tego samochodu w cyklu mieszanym to jest jakieś 5 litrów. Po mieście jeżdżąc w ciężkich krakowskich korkach, pałując ten samochód po mieście, maksymalne spalanie uzyskałem 7,5 litra. Na trasie na autostradzie przy prędkościach około 90-100 na godzinę mamy 4,5 litra spalania, więc spalanie jest bardzo dobre, bardzo niskie, tak jak i żywotność silnika. Układ kierowniczy jest bardzo, no powiedziałbym, czuły, stawia tutaj bardzo przyjemny opór. Dużo nam daje odpowiedzi, co się dzieje na kołach. Jeżeli chodzi o całe zawieszenie, zawieszenie jest raczej bardziej sztywne niż pływające, ale bardzo ładnie amortyzuje wszelkie nierówności. Tak jak na przykład pracowałem jako kierowca zawodowy i jeździłem Skodami, Daciami, no to tam ten samochód tak bardzo na wybojach tak podskakiwał, tak pływał. No tutaj tego nie ma. Tutaj zawieszenie stara się utrzymywać jakby w równym poziomie samochód i samochód tutaj nie podskakuje na wybojach, tylko zawieszenie się ugina i tak ładnie bardzo pracuje.
Tak, z takich jeszcze powiedzmy, no już może teraz zacznijmy coś od minusów. Minusami jest tylny układ hamulcowy w systemie Boscha, nie Delphi. Te zaciski lubią się bardzo często zapiekać na tłoczkach, na prowadnicach. Trzeba to albo regenerować, albo po prostu no, kupować nowe zaciski. Tak, znaczy samochód jest tak naprawdę bezobsługowy, żadnych problemów nie sprawia. Rozrząd mamy w tym silniku dożywotnią. Ostatnio byłem u mechanika, aby sprawdzić ten rozrząd. To powiedział, że wszystko jest w porządku. Samochód idealnie działa, idealnie chodzi, dzięki Bogu, żeby tak chodził. Na wyświetlaczu to mamy takim podstawowym, no to mamy godzinę, datę oraz temperaturę zewnętrzną. I tyle, no co tutaj opowiadać. Prosty, fajny samochód. Tak jak mówię, dla większości ludzi dzisiaj to będzie samochód nic nie wart, bo on prestiżu nie pokazuje i nie pokazuje statusu społecznego nie wyznacza. Lepiej sobie kupić nowy samochód, najlepiej na kredyt, to ci status społeczny dłużnika wyznaczy. No także, no ja nie zostałem wychowany w takiej kulturze statusu społecznego i prestiżu. Dla mnie ten samochód jest idealny. Mówię, jeżdżę nim już 7 lat, przejechałem około 120 tysięcy kilometrów, obecnie ma przebieg 334 tysiące. Prawdziwy, ciekawy jaki jest, bo to chyba nie jest prawdziwy przebieg. Te fotele też mogą być podgrzewane, aczkolwiek nie są z tej wersji i nie są jeszcze podłączone, nie jest jeszcze podłączone ogrzewanie, ale generalnie no, są to podgrzewane fotele, tak, <laughs> jakby były w wersji powiedzmy oryginalnej samochodu. Ja miałem wcześniej takie zwykłe materiałowe, więc wymieniłem. Przyspieszenie jakie tu jest, słuchaj, nie wiem, to jakieś przyspieszenia prędkości maksymalne w tych samochodach są drugorzędne. No tu się liczy żywotność tego samochodu, cena eksploatacji, która jest bardzo niska. Hamulce są tutaj bardzo skuteczne, samochód się praktycznie w miejscu zatrzymuje. Jak jesteś normalną osobą, nie tam w głowie nie masz jakichś prestiżów ani statusów społecznych, no to z całego serca polecam ten samochód. Można trafić egzemplarz w bardzo dobrym stanie technicznym, jak i w stanie blacharskim. Większość rzeczy tutaj sobie sam ogarniesz, jakieś filtry, olej w silniku, płyn chłodniczy, to można sobie samemu zrobić, wymienić jakieś inne części, także ja jak najbardziej samochód polecam. Taka krótka prezentacja, jak coś mi się przypomni, to jeszcze dogram. Trzymajcie się, cześć!